Szanowni Państwo, serdecznie witamy na naszej prezentacji wideo aplikacji ABRAMS Poradnik Stali. Przygotowaliśmy dla Państwa kolekcję 52 różnych gatunków stali, które pod względem ich właściwości nadają się do planowanego zastosowania w celach przemysłowych. Na przykład w zakresie budowy narzędzi, budowy form, budowy maszyn, budowy urządzeń i instalacji, ale także w dziedzinach przemysłu spożywczego czy też techniki medycznej. Każda pojedyncza stal cechuje się specyficznymi właściwościami, przez które staje się ona szczególnie interesującą dla planowanego użytku. Chcielibyśmy Państwu zademonstrować, w jaki sposób mogą Państwo w aplikacji ABRAMS Poradnik Stali znaleźć pomocne Państwu informacje. Chcielibyśmy zająć się tutaj szczególnie dwoma możliwymi wariantami. W pierwszym przypadku szukają Państwo konkretnego gatunku stali na podstawie wymaganych właściwości. W drugim przypadku stosujecie Państwo konkretny gatunek stali i szukacie alternatywy możliwie lepszej technicznie. Zacznijmy od szukania poprzez wymaganych właściwości. Wybieramy kategorię właściwości. Możemy tutaj wyróżnić kryteria, które się następująco przedstawiają. Wymagana wytrzymałość na rozciąganie, twardość robocza, którą stal powinna co najmniej wykazywać po hartowaniu, wymagana dopuszczalna temperatura pracy, ważność sprawności w stanie dostawy, ważność odporności na wiązkość, ważność odporności na ścieranie, ważność odporności na korozję. Te kryteria można wybrać pojedynczo i poszukiwaną właściwość określić detalicznie. Tutaj na początek na przykładzie wymaganej minimalnej twardości roboczej. Ustalamy ją na 59 HRC. Jako wynik w przeglądzie mamy wybór materiałów, które mogą osiągnąć co najmniej tą twardość roboczą. Możecie Państwo również ten wynik dowolnie łączyć ze wszystkimi dalszymi kryteriami. Tutaj przykładowo z wymaganiem bardzo wysokiej odporności na korozję.
Widzicie Państwo, że wybór się zmniejsza, ale znaleźliście Państwo według własnych kryteriów stale szczególnie się nadające. Klikamy teraz przykładowo na jeden z polecanych gatunków stali i otrzymujemy obszerny opis materiału z informacjami o tej stali. Jak również zwyczajowy zakres zastosowania, tutaj na przykładzie stali 1.4112. Możemy również popatrzeć na analizę chemiczną stali. Rodzajem wykonań stali, które są produktami oferowanymi w oparciu o potrzeby klienta. Jest możliwość pobrania szczegółowej technicznej karty materiałowej w formie PDF. Bezpośredni dostęp do przeglądu produktów w sklepie online, jak również funkcja alternatywy, którą chcemy dokładnie omówić w następnym etapie. Zamykamy więc najpierw aktualną selekcję i cofamy dotychczasowe wartości. Przyjmujemy teraz, że stosujemy określony gatunek stali i szukamy alternatywy lepszej technicznie. Wybieramy przykładowo stal PN-NC11. W zasadzie klasyk pomiędzy 12% ledeburytycznymi stalami chromowymi. Przeglądamy właściwości i dowiadujemy się, że ta stal wyróżnia się na przykład dużą twardością pracy i wysoką odpornością na ścieranie. Jednakże wykazuje bardzo małą wiązkość. Wybieramy funkcję Alternatywy. Także teraz po prawej stronie zostają pokazane wszystkie 7 kryteriów stali PN-NC11 z bazy danych. Po lewej stronie w przeglądzie pokazane są również te gatunki stali, które wykazują przynajmniej te same właściwości, ale ewentualnie również lepsze właściwości. Jeżeli teraz ustalimy, że wiązkość jest ważniejszym kryterium, to w następnym kroku odpadnie w selekcji stosowany przez nas materiał PN-NC11 i pozostaną na razie materiały PN-NC11LV i 1.2990. Podwyższając w dalszym ciągu tę wartość, otrzymamy jedynie materiał 1.2990, który możemy zobaczyć detalicznie razem z właściwościami i tym samym wziąć pod uwagę jego zastosowanie, na przykład dla naszego narzędzia pod względem optymalizacji żywotności.
W ten sposób poznaliście już Państwo dwie główne funkcje poradnika stali. Co jeszcze oferuje ten program? Posiada szczegółową funkcję szukania, za pomocą której możecie Państwo wyszukać stale z obszernej bazy danych. Podajemy przykładowo częściowe pojęcie wytłacza i wybieramy ze zaoferowanych pojęć hasło narzędzia do wytłaczania. Wynik po lewej stronie pokazuje wybór stali, które są często stosowane do tego rodzaju narzędzi. Dalszą funkcją jest kategoryzacja rodzajów wykonań. W ten sposób możecie Państwo wyszukać rodzaj stali, która jest zwyczajowo dostarczalna na rynku jako stal okrągła i pręty okrągłe z pasowaną tolerancją bez nadatku. Poza tym chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę na obszerny słownik, który stanowi kompendium wejściowe do świata stali dla wszystkich zainteresowanych technicznie, np. tematyką. Klasyfikację stali, dodatki stopowe, rodzaje struktury, procedura cieplna, możliwych rodzajów wykonań. Jak mogliście się Państwo przekonać, poradnik stali Abramsa oferuje Państwu różne możliwości pomocy w wyborze odpowiedniego gatunku stali. W końcu celem jest optymalizacja żywotności Państwa narzędzi, aby w ten sposób uczynić Państwa produkty wydajniejszymi i co za tym idzie konkurencyjniejszymi. Mamy nadzieję, że program się Państwu podoba i będzie dla Państwa użyteczny. W razie pytań proszę się z nami skontaktować. Służymy chętnie pomocą i jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Dziękujemy bardzo. Państwa zespół Abrams Premium Stal.